Hej, hej, dzień dobry, witajcie w kolejnym filmie, vlogu. To jest ten film, o który pytałam Was ostatnio w ankiecie, czy chcecie, abym w jednym miejscu zgromadziła wszystkie moje kosmetyki, jakie posiadam. Wydaje mi się, że jest ich więcej niż mi się wydaje. Zabieramy się za wykładanie tutaj na tej powierzchni wszystkich kosmetyków. Zacznę najpierw od tego, co mam w toaletce, a później zacznę przynosić rzeczy, które mam w łazience. To jeszcze nie jest wszystko. To są kosmetyki głównie do pielęgnacji oraz do makijażu. Tutaj w tej części są rzeczy do makijażu. Tutaj troszeczkę e, już zauważyłam kilka rzeczy, które są przeterminowane i jestem trochę <laughs> zdziwiona, że coś się przeterminowało, co myślałam, że jeszcze jest troszeczkę ważne. Teraz będę przechodzić do łazienki, więc zaraz stamtąd sobie wszystko powyciągam i tutaj przyniosę. Właśnie mnie olśniło, że mam trochę więcej tych kosmetyków do makijażu, ponieważ na bieżąco jak się maluję, maluję się ostatnio w łazience, to właśnie to są kosmetyki, których używam, więc jest tego jeszcze więcej. Mogę Wam od razu w przybliżeniu pokazać, czego używam aktualnie do makijażu. Standard, tutaj ten podkład z Eveline, bardzo go lubię. To jest jako pielęgnacja wieczorna. Tutaj mam puder z Theology, taki sypki, bardzo fajny produkt. Nie używam tej gąbeczki, raczej tylko pędzelkiem tutaj wydłubuję sobie, naprawdę mega fajny. Paletka cieni już na wykończeniu, ale ja cały czas ją próbuję wykończyć. Tutaj e, tusz też już na wykończeniu, za niedługo będę musiała któryś z tych sobie wybrać. I tutaj produkt do brwi, rozświetlacz. Uwielbiam ostatnio rozświetlać sobie policzki, kości policzkowe. Tutaj jeszcze mam bardzo fajny rozświetlacz z marki Lily Lolo. Droższy produkt, ale naprawdę mega fajny. Oj, jedną ręką to wiecie, ciężko jest cokolwiek otworzyć. To jest ten rozświetlacz bardzo fajny. Wydaje mi się, że to już jest wszystko. Pokażę Wam, jak to <laughs> wygląda. Wezmę kamerkę, obrócę i możecie sobie teraz na spokojnie popatrzeć, ile tego wszystkiego mam. Powiem Wam, że jak widzę to w jednym miejscu, to wydaje mi się, że naprawdę mam tego mega dużo.
I to jest za dużo dla jednej osoby. Mam też świadomość tego, że gdzieś tam zapominam o tym, żeby z tych rzeczy korzystać, tak? Mam gdzieś swoich ulubieńców i cały czas e, trzymam się tych ulubieńców. Myślałam, że mam dużo więcej balsamów do ciała, w ogóle nie jest to tak jakoś posegregowane super świetnie, e, ale tak mniej więcej. Na przykład tutaj mam balsam do ciała. O, jest tutaj data ważności. Okej. E, bo bardzo często jest tak, że tej daty ważności na różnych produktach nie widzę. O, tutaj chyba nie będzie. Tutaj mam puder i on ma jakby numer seryjny, ale nie ma tutaj daty ważności. I to jest to, co mnie właśnie w przypadku kosmetyków do makijażu denerwuje, że nie wiem, czy to jest jeszcze dobre, czy nie. E, tutaj na przykład mam, tutaj znowu jest e, numer seryjny, więc może to jest tak, że to jest cały czas dobre przez ileś lat i po otwarciu można tu zużyć, na przykład tutaj jest dwadzieścia cztery miesiące, e, ten produkt jest ważny, dobry od otwarcia. O, to co mnie jeszcze też drażni tutaj, coś takiego mam z Bath and Body Works. Na tym zgrzewie znowu jest jakaś seria. Jest informacja, że dwanaście miesięcy po otwarciu może być używany, ale nie ma nigdzie daty ważności. To mnie właśnie drażni w takich produktach, że nie mam tej świadomości, ile to już u mnie gdzieś tam leży, czy to jest jeszcze ważne, czy nie. E, przejdę tak pokrótce, opowiem Wam, co tutaj się dzieje. E, jeszcze mm, mówiłam Wam już tam o kosmetykach do makijażu, więc tak naprawdę mniej więcej o tyle, co teraz widzicie, to właśnie to używam na bieżąco. To używam w wieczornej mojej rutynie z Hello Body. Jak robię peeling kawitacyjny, to później sobie to nakładam. Zanim robię peeling kawitacyjny, to oczyszczam skórę taką pianką. Bardzo fajny produkt. Jak się tą piankę nakłada na wilgotną skórę twarzy, no to jest takie uczucie, jakby ta pianka miała taką konsystencję delikatnie oleistą i czuć zapach kokosa, także naprawdę bardzo Wam to polecam. Nie pamiętam dokładnie, ile ten produkt kosztuje, ale jeżeli kiedyś będę miała jeszcze zniżkę, e, około pięćdziesiąt procent, bo mm, czasami współpracuję z Hello Body i takie zniżki otrzymuję, to wtedy e, przypomnę Wam o tym produkcie, żebyście przetestowały, jeżeli jesteście zainteresowane. Jak mi się skończy, to mam jeszcze <laughs> drugą. Aha, i jeszcze często peeling kawitacyjny robię przy użyciu toniku. Ja tonik nakładam na dłoń, troszeczkę sobie nakładam, po prostu kilka kropelek na twarz rozprowadzam. Bardzo fajny tonik, polecam Wam, bardzo lubię markę Lirene. Mają mm, bardzo fajne kosmetyki, takie delikatne, e, na przykład tutaj żel miętowy, peelingujący. Lubię takie peelingi. E, dobra, bo <laughs> miałam tak troszeczkę więcej Wam tutaj opowiedzieć.
Aha, miałam jeszcze dylemat, czy pokazywać Wam wszystkie produkty, które mam do paznokci, ale mam to pudełko strasznie wysoko i tam jest dosłownie może pięć lakierów hybrydowych, więc to Wam tylko tak mówię, żeby już nie dokładać sobie tutaj roboty. Tyle tych lakierów mam, ale jak widzicie aktualnie paznokcie pomalowane nie są. Żel pod prysznic, jaki aktualnie używam, szampon oczyszczający z Nivei, bardzo polecam, bardzo fajny produkt z Uzdrowisko. Czasami też współpracuję jakby mm, na zasadzie barteru z tą firmą. Czasami otrzymuję różne kosmetyki, które mogę sobie potestować, więc oni mają bardzo, polska firma, bardzo fajne mm, składy takie, mm, no nie ma tam, że tak powiem, śmieci. Tutaj mam hennę, za niedługo muszę zrobić sobie hennę rzęs i brwi. Kolor czarny wybrałam. E, to jest bardziej do rzęs, do brwi mam mm, brązową, ale właściwie już jej chyba nie mam, bo chyba mi się skończyła, więc brązową będę musiała sobie zamówić. Bardzo fajny szampon mm, z Biowaxu. E, szamponów w ogóle mam tutaj kilka. Ten na przykład jest zaczęty, ten też. Hmm, hmm, hmm. Jeszcze tu gdzieś jest jakiś szampon. Tak mi się wydawało, ale chyba się gubię. Tutaj nowe produkty, dwa żele pod prysznic, Relax Energy. O tych produktach już zaczęłam mówić we vlogu, który jeszcze nie zmontowałam. Tu przechodzimy pro, do kosmetyków z Hello Body. Bardzo dużo tych kosmetyków mam, ponieważ wiecie, że współpracuję z tą marką i testuję ich naprawdę różnie, różne kosmetyki. Mm, wydawało mi się, że nie, ja mam tylko... A nie, mam szampon, tak, jest jeszcze, to jest tutaj, przecież trzy szampony są praktycznie obok siebie, więc mam ten szampon. Jeszcze go nie otworzyłam, bo jak już te mam otwarte, no to wolę sobie je dokończyć i później przejść do tego, ale myślę, że będzie fajnie, bo z, z kosmetyków Hello Body jestem naprawdę zadowolona. To nie jest jakiś bajer, po prostu to są, uważam, dobre kosmetyki. Tutaj jeszcze mam taką mm, maskę na włosy. Aha, ale używam aktualnie tej maski, <laughs> właśnie jej szukałam teraz tak szybko. E, w porządku, z Ziai. Kosmetyki z Ziai też są w porządku. Tutaj mam na przykład nieotwarty peeling cukrowy. Raczej takich kosmetyków do całego ciała nie używam. Bardziej lubię peelingi do twarzy, ale no do, do ciała tak średnio. E, produkty do samoopalania. Tutaj mam na przykład, jeszcze tutaj jest e, z Lirene. Bardzo lubię kosmetyki z Lirene, to już Wam mówiłam. E, I produkty do samoopalania. Tutaj są rajstopy w sprayu. Trzeba odpowiednią odległość zastosować, żeby sobie plam nie porobić i to jeszcze rozprowadzić rękawicą. Rękawicy tu nie przynosiłam, bo to nie jest kosmetyk. Pianka mus e, samoopalająca to uważam, że jest jeden z lepszych samoopalaczy na rynku e, w takich mm, niższych cenach, bo około osiemnaście złotych kosztuje. To ostatnio też używałam. Samoopalający krem do ciała i twarzy. E, Nieduży produkt, ale Też całkiem fajny, tego nie używałam, a widzę, że data ważności już <laughs> się zbliża do końca, e, więc muszę ten produkt zacząć używać. Mm, wygląda ciekawie, ale zobaczymy, jak to wyjdzie. To już jest przeterminowane. Tutaj jeżeli chodzi o zapachy, jeszcze sekundka, tu gdzieś to są wszystkie. Aha, tak, to są wszystkie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć tych zapachów mam. E, ten już jest końcóweczka. Ten później będę zużywać. Tutaj właściwie też nie wiem, ile jest. No, muszę je pozużywać, nie chcę dokupywać kolejnych, a bardzo mnie w Lidlu kusi zawsze, jak widzę różne zapachy tam wystawione na tym dziale kosmetycznym, no to zawsze mnie tam <clears throat> ciągnie w tą stronę, ale wiem, że muszę to zużyć, bo nie chcę. Widzicie, no trochę tego mam, więc to trzeba tutaj pozużywać i jestem ogółem zdania tego, że jak naj, że fajnie jest pozużywać wszystko. E, tutaj mam maseczkę z Hello Body i tutaj jeszcze mam maseczkę z maseczki. Mm, one były w szufladce takiej, w, w toaletce i po prostu przez to, że miałam utrudniony dostęp do tych miejsc, to nie robiłam sobie maseczek, więc myślę, że dam je gdzieś indziej, jak teraz będę to wszystko pakować z powrotem, więc muszę sobie częściej takie maseczki robić. Dajcie znać, czy robicie regularnie takie maseczki w płachcie. Ja bardzo lubię maseczki w płachcie. Tutaj są różne kosmetyki do makijażu. Bardzo dużo paletek, zobaczcie sobie. Jedna paletka, nieruszona, bo cały czas próbuję tamtą Burn dokończyć. Tutaj też bardzo fajna paletka, ta jest ruszona, ta jest też delikatnie ruszona. Tu tej w końcu nigdy chyba nie użyłam. Ma takie mocniejsze kolory, w ogóle rewelacyjna jest. Ostatnio, jeżeli chodzi o eyelinery, to ich nie używam, bo czasami te kreski mi nie wychodzą. Tutaj jeszcze mam jakiś eyeliner. Często jak zrobię sobie kreskę, to jak wyjdę gdzieś na zewnątrz, czasami są takie momenty, że oczy zaczynają mi łzawić. I jak mam eyeliner, to później to wszystko tutaj w kąciku zaczyna się rozpływać i, i makijaż wygląda tragicznie, jest praktycznie do zmycia, więc eyelinerów troszeczkę teraz latem właściwie nie używam, ale myślę, że zimą do nich wrócę, bo uwielbiam swoje oko, jak mam tak podkreślone, e, takie wyraźne, wyraźną czarną kreskę. Suche szampony. Tutaj mam tylko dwa takie produkty. Oduczyłam się stosowania suchych szamponów. Jeżeli chodzi o ogół, y, ilość tych kosmetyków, no to wydaje mi się, że tego jest dużo. No jest tego dużo. Ja kiedyś tyle kosmetyków nie miałam, y, ale jakby dzięki temu, że prowadzę kanał, Mm, różne marki odzywa, odzywają się do mnie i wysyłają mi różne kosmetyki. Dajcie mi znać, czy macie podobną ilość, czy mniej. Gdybym nie była mm, youtuberką, gdybym nie nagrywała filmów, to miałabym tego zdecydowanie mniej, ale mm, sami wiecie, jak jest, po prostu otrzymuję czasami różne paczki, niespodzianki, e, propozycje współpracy i, i dlatego mam tego więcej i cieszę się, bo dzięki temu odkryłam dużo fajnych kosmetyków, na które normalnie bym sobie jakby tak nie patrzeć finansowo nie pozwoliła. E, o, na przykład to jest bardzo fajny produkt, taki też jakby efekt daje takiego Opalonej skóry bardzo szybko, po prostu taki jakby podkład ciemniejszy. Opalona, rozświetlona skóra, Theology, White Tea Face Perfecting Finisher. Bardzo fajny produkt, polecam. Na to bym sobie, normalnie tego bym nigdy nie kupiła, ale mm, po prostu dostałam to, więc, więc z tego skorzystałam. Dobra, moi kochani, mój bobasek e, cały czas ma drzemkę. Już sobie spojrzę, czterdzieści pięć minut śpi, także ja będę się powoli e, tutaj z tym wszystkim pakować. E, jeżeli Wam się podobało, to zachęcam Was do lajkowania. Pamiętajcie o tym, żeby subskrybować mój kanał. Tu czy tu? Tu? Nie tu. Tutaj. Tu subskrybujemy, tak? Więc pamiętajcie o tym, żeby subskrybować mój kanał i widzimy się już wkrótce. Do zobaczenia. Cześć!